Cztery najbardziej boskie znaki zodiaku. Wśród 12 bram zodiakalnych są cztery szczególne. Ich dusze świecą inaczej. Ich energia jest niczym subtelne światło przenikające ciemność tysiącleci. Znaki te nie są po prostu silne, jest w nich coś więcej. Boski. Urodziły się, aby nieść światło. Leczymy słowami, przyciągamy cuda, odczuwamy ból innych i zmieniamy rzeczywistość samą swoją obecnością. Ich działania są niewidoczne, ale świat wokół nich ciągle się zmienia. Ludzie czują swoją moc, nawet nie rozumiejąc, skąd ona pochodzi. Dziś opowiem wam o czterech najwspanialszych znakach zodiaku. Ci, którzy mają rzadką więź z wyższymi mocami. Ci, w których żyje głos starożytnej wiedzy, miłosierdzia i bezwarunkowej mocy. Być może odnajdziesz wśród nich siebie. Obejrzyj uważnie ten film. Nie przypadkiem znalazłeś go przed sobą. A jeśli chcesz kontynuować ścieżkę objawień, wiedzy i kosmicznych wskazówek, zasubskrybuj kanał. Tutaj znajdziesz coś, co jest ukryte przed większością. Pierwszym znakiem jest lew. Lew to nie tylko znak, to żywy błysk boskiej iskry zamrożony w ludzkim ciele. Jest coś wielkiego w każdym jego geście, jakby nosił w sobie wiedzę o pradawnym świetle, które może oświetlić drogę innym. Nie szuka władzy dla niej samej, emanuje nią, nawet gdy milczy. Jej energia jest gorącym słońcem, które nie pali, lecz daje siłę, rozwój i pewność siebie. Leo wie, czym jest godność, i to nie dlatego, że ktoś go tego nauczył. Urodził się z tym. W środku lwa kryje się specjalny kod. Wie, jak inspirować i przewodzić, nie poprzez tłumienie, lecz poprzez budzenie. W jego obecności ludzie zaczynają wierzyć w siebie. On nie tylko potrafi błyszczeć, ale i chronić. To boska cnota, że potrafimy wziąć odpowiedzialność za tych, których wpuszczamy do swojego serca. Leo intuicyjnie wyczuwa, gdzie musi być silny, a gdzie delikatny. Nie boi się być hojny, bo wie, że jego zasoby są niewyczerpane. Jego spojrzenie przenika istotę rzeczy. Widzi nie tylko zewnętrzną, ale i wewnętrzną strukturę przeznaczenia. Wyczuwa moment, w którym musi działać i działa, nie pytając o pozwolenie. Jego słowo jest jak objawienie. Jest w nim prawda, którą przynosi na ten świat jako posłaniec czegoś wyższego. Lew może zostać nauczycielem duchowym, nawet nie nazywając siebie tak. Jego czyny są wiadomościami, jego milczenie jest znakiem, jego miłość jest błogosławieństwem. On nie mści się, on wybacza. Nie niszczy, lecz przekształca. Nie boi się ciemności, bo sam emituje światło. Lew wie, co to znaczy być silnym, kiedy nikt w ciebie nie wierzy.
Przeszedł przez próby, ale właśnie w nich jego boska natura objawiła się z nową siłą. Nie dla demonstracji, lecz dla działania, dla ochrony, dla inspiracji, aby obudzić tych, którzy śpią. Nie pojawia się w życiu ludzi przypadkiem. Wraz z jego pojawieniem się zaczynają następować zmiany. Jest tak, jakby nosił w sobie wolę wyższych mocy, moc, której nie można kontrolować, ale którą można odczuć. Jego serce jest ołtarzem, w którym płonie ogień prawdy. Potrafi być surowy, ale tylko wtedy, gdy konieczne jest wprowadzenie zmian. Potrafi być delikatny, gdy zachodzi potrzeba uzdrowienia. Wszystko to jest przejawem tej niewidzialnej wysokości, do której zostaje przyciągnięta każda dusza, która choć raz spotkała lwa. Drugim znakiem jest Skorpion. Skorpion jest znakiem, w którym boskość jest ukryta pod zasłoną tajemnicy. Niesie w sobie otchłań, ale otchłań ta nie jest zniszczeniem, lecz głębią, w której dojrzewają największe siły. Jego natura jest alchemią duszy. Potrafi przemienić ból w siłę, ciemność w światło, śmierć w odrodzenie. To nie jest po prostu ścieżka, to mistyczna tajemnica, a Skorpion jest jej strażnikiem. Nie boi się iść przez ogień, bo wie, że tylko ten, kto umarł w starym, może narodzić się w nowym. W nim mieszka archetyp wojownika światła, ukryty za maską milczenia. Nie mówi wiele, ale gdy już to zrobi, jego słowa rozbrzmiewają echem w innych światach. Wyczuwa to, co niewidzialne. Wie, kto jest przed nim, nawet jeśli ta osoba nie zna samej siebie. Jego intuicja nie jest przeczuciem, ale bezpośrednim kanałem. Jego czyny nie są przypadkiem, lecz precyzyjnymi ciosami losu. Nie podejmuje działania, dopóki nie poczuje, że gwiazdy w jego wnętrzu ułożyły się we właściwy sposób. Jego boskość jest w trakcie przemiany. Nie boi się rozrywać starego na strzępy, bo wie, że prawda rodzi się w ruinach. Ludzie boją się utraty twarzy, statusu, roli. Skorpion sam je traci. Dobrowolnie. I wychodzi z tego oczyszczony. W jego oczach żyją wspomnienia poprzednich żyć. On zna wartość duszy, szanuje ból i nie śmieje się z cierpienia. Jak nikt inny potrafi wspierać. Bez słów. Być tam, gdzie cały świat się wali. Przyciąga na siebie próby, ponieważ potrafi je pokonać. A gdy odchodzi, budzi w sobie moce niedostępne dla innych. Potrafi leczyć bez dotykania. Potrafi zniszczyć kłamstwo jednym spojrzeniem. Niesie prawdę, której inni boją się usłyszeć. Nie czyni tego dla zaspokojenia ego, lecz dla oczyszczenia. Nie ma w nim strachu, tylko nieskończona wola światła, nawet jeśli droga do niego prowadzi przez najgęstszą ciemność. Skorpion wie, jak się odrodzić, a z każdym takim ożywieniem jego energia staje się czystsza, wyższa i potężniejsza. Potrafi stać się światłem tam, gdzie nie ma nawet iskry. Jego boska natura ulega całkowitej przemianie. On sam jest mistyczną przemianą. Jest pomostem między światami, jest dowodem na to, że nawet w najbardziej zniszczonym miejscu można odnaleźć punkt wyjścia do wieczności.
Trzecim znakiem jest Panna. Panna jest znakiem boskiego porządku ucieleśnionego w ludzkiej postaci. Wnosi na ten świat energię czystości, prawdy i wyższego rozumu. Panuje w nim tajemnicza cisza, w której rodzą się odpowiedzi. Jej umysł jest ostry jak ostrze, lecz tym ostrzem nie rani, lecz leczy. Widzi niedoskonałości i nie potępia ich, lecz starannie je koryguje, niczym dobry rzemieślnik, który odnawia starożytną ikonę, której zagubione linie tylko ona czuje. Boskość Panny przejawia się w jej zdolności słyszenia między wierszami, widzenia między czynami, odczuwania istoty stojącej za formą. Przychodzi w życie innych, aby postawić sprawy na właściwym miejscu. Jej energia nie wymaga uznania. Ona zachowuje się cicho, ale to właśnie w tej ciszy dzieją się wielkie rzeczy. Jej obecność potrafi uspokoić, uzdrowić i rozjaśnić. Jest nosicielką niewidzialnego światła, które objawia się w szczegółach. Jej miłość nie jest burzą, ale wewnętrznym światłem, stabilnym i głębokim. Ona nie kocha dla siebie. Kocha, bo wie, jak ważne jest być tam, we właściwym momencie. Jej dobroć jest praktyczna, jej miłosierdzie rozsądne, jej wsparcie precyzyjne. Ona wie, gdzie dać, a gdzie się wycofać. Czuje, kiedy należy zachować milczenie, a kiedy powiedzieć to jedno słowo, które zmieni wszystko. Tworzy wokół siebie świętą przestrzeń. W jej domu, w jej głosie, w jej dotyku unosi się energia porządku, która łagodzi obyczaje złamanych dusz. Potrafi przewodzić, nie robiąc ani jednego kroku. Potrafi oszczędzać bez dotykania. Jej boskość przejawia się w czystości jej intencji i sile ducha. W jej spojrzeniu kryje się wiedza o tym, jak wszystko działa. A w tej wiedzy nie ma pychy, jest tylko spokój. Panna nie potrzebuje cudów, ona sama jest cudem. Przynosi światło wiedzy, światło troski, światło wewnętrznej dyscypliny, które leczy chaos. Widzi ból i nie odwraca się. Ona widzi prawdę i jej służy. Dla niej służba nie jest poświęceniem, ale sensem. I to jest jej najważniejsza misja. Być tam, gdzie potrzebne jest światło. Być lekkim, bez hałasu, bez krzyku, ale z wielką mocą. Czwartym znakiem jest rak. Rak to dusza wszechświata zamknięta w ludzkim ciele. Jego boska istota przejawia się w jego bezgranicznej empatii, w jego zdolności odczuwania bólu świata i leczenia go ciepłem własnego serca. Wewnątrz znajduje się źródło energii, które jest w stanie stopić lód, ożywić zmarłych i przywrócić nadzieję tam, gdzie pozostał już tylko cień. Przynosi światło w postaci troski. Jego dotyk jest błogosławieństwem, jego milczenie jest ochroną, jego intuicja jest niczym głos samego losu. Rak potrafi wyczuć, co inni ukrywają. Potrafi przeniknąć głęboko, poza słowa, poza czyny, do samej istoty. Jego boskość objawia się w jego współczuciu. Nie przejdzie obojętnie obok czyjegoś cierpienia, nawet jeśli nikt go nie widzi.
Wie, jak tam być, nie przeszkadzając. Potrafi czekać latami, jeśli wie, że ktoś go potrzebuje. Jego lojalność jest niczym przysięga złożona samemu wszechświatowi. Chroni tych, których kocha, jakby byli święci. On nie atakuje, on chroni. I w tym tkwi jego siła. Wie, kiedy się wycofać, żeby ratować. Kiedy należy zachować milczenie, aby nie sprawić bólu. Kiedy powiedzieć prawdę, nawet jeśli boli, uratuje duszę. Jego serce jest żywym ołtarzem. I każdy, kto był w tym polu miłości, nigdy już nie będzie taki sam. Boska energia raka objawia się w rodzinie, w związkach, w pamięci. On jest strażnikiem korzeni, czuje, gdzie nić się zerwała i wie, jak ją zawiązać. Pamięta to, co ważne, nawet jeśli wszyscy o tym zapomnieli. I w tym wspomnieniu jest magia, ponieważ nie przechowuje faktów, lecz uczucia. Nosi w sobie miłość do poprzednich żyć, przodków i rodzin. I przekazuje je dalej, w każdym geście, w każdej łzy, w każdym słowie wsparcia. Nie boi się okazać słabości, bo to jest jego wielkość. Jego łzy nie są oznaką słabości. To woda obmywa duszę innych. Jego strach nie jest ograniczeniem, lecz intuicją, która chroni tych, których kocha. Jego opieka nie jest obowiązkiem, lecz darem. A ten dar czyni go częścią wyższego planu. Jest tu po to, aby nam przypomnieć, że miłość to potęga. A rak jest jego ucieleśnieniem.